Witam was serdecznie w nowym poradniku. Na początku wstępu chciałem wam powiedzieć parę informacji dotyczących <laughs> mojego kanału oczywiście. Pierwsza informacja jest taka informacja, że poradniki będą się ukazywać oczywiście na moim kanale, ale już w nie takim tempie, jak to było rok temu. Wiem, w tym czasie nie było żadnych poradników na moim kanale, ale napisałem wam w jednym z odpowiedzi do komentarza, kiedy będą nowe poradniki, tak? I czy w ogóle będą nowe poradniki w tym czasie. No i właśnie odpowiadam wam, że będą nowe poradniki, będzie to poradnik ukazywał się co tydzień, bądź dwa oczywiście poradniki co tydzień. I po prostu będą te poradniki w każdym dniu, tak? Przeze mnie dodawane. Nie wiem, kiedy mi się uda wyrobić z czasem, żeby wam wysłać ten poradnik na kanał i żebyście mieli co oglądać w wakacje, ale zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, tak? No i drugą informacją, drugą sprawą jest taka sprawa, że te poradniki będą po prostu krótsze, tak? Czyli narzekaliście na to długość poradników, że są za długie. Więc na razie to było tyle, jeśli chodzi o te informacje dotyczące kanału, poradników i ogólnie <sighs> zaczynamy, tak? Czyli dzisiaj w poradniku takim jakby informacyjnym, takim poradniku, taką jedną poradą w sumie, tak? Tam dwoma, jedną poradą. Chodzi o to, że została dodana w aktualizacji tam z czerwca, jednej z aktualizacji z czerwca została dodana opcja posiadania konta Prime Beta, tak? Czyli co to jest to konto Prime Beta, powiecie? Jak większość z Was już na pewno widziała, o co chodzi z tym kontem Prime, to ja tylko po prostu ogólnie powiem, że chodzi o to, że jak macie numer telefonu przydzielony do waszego konta Steam, czyli że tam dodajecie w informacjach profilowych wasz numer telefonu, zostanie wtedy ten numer telefonu zaakceptowany przez Wave i będzie możliwość właśnie stworzenia u siebie swojego konta Prime. I co to jest to konto Prime? Konto Prime to jest chodzi o to, żeby wyszukiwanie gier w Prime w wersji beta, jak widzicie, nadaje priorytet wyszukiwania gier tak, by mecze były rozgrywane tylko z innymi graczami Prime. Czyli o co chodzi? Tylko z innymi graczami Prime, czyli też, którzy założyli konto Prime. Chodzi o to, by ograniczyć oszustów w grze, tak? Czyli że dodać im dodatkową opcję po prostu załatwienia sobie tego konta Prime, żeby też grać na innych graczy z kontem Prime, a nie na tych zwykłych, którzy nie posiadają, tak? Czyli chodzi o to, żeby zmniejszyć po prostu oszustów w grze. Ale mi się wydaje, że ta opcja Prime nie jest aż taka oczywista. Oczywiście to jest beta, jak na razie pewnie się rozwinie do tam o jakieś inne ustawienia, bądź tak jak to było z nadzorem, tak? Tak jak to było z Overwatchem tutaj w CS-ie też była beta i widzicie, jak się rozrosła, jak się rozwinęła. Czyli tak samo pewnie będzie z kontem Prime Beta, ale tak, konto Prime Beta chodzi o to, że jak wchodzicie w zakładkę gra i znajdź grę, to macie właśnie tutaj na dole okna z wyborem mapy, na której chcecie grać, taką opcję wyszukiwanie gier Prime. I tutaj macie już na początku, jak zaakceptujecie takie okno tutaj, jak wbicie oczywiście drugi level, mi się wydaje, to wtedy będziecie mogli zaakceptować tą opcję konto Prime, założenie, i potem będziecie mieli właśnie taki znaczek, takie okno, taką ikonkę i wtedy będziecie mieli tą opcję odblokowaną u siebie na profilu tutaj w CS-ie. No i na początku będziecie mieli oczywiście domyślnie ustawione, czyli preferuj mecze Prime, ale ze względu na pozostałe, tak, mecze, czyli na pozostałe, w sensie na pozostałe mecze z przeciwnikami bądź swoimi kolegami z drużyny, z randomami oczywiście to mówię na razie, że ta opcja powoduje, że wyszuka wam mecze z graczami, którzy mają po prostu te konto Prime założone, a też z przeciwnikami bądź z innymi graczami, którzy nie mają tego konta Prime, tak? Czyli mam tutaj taką opcję 2 w 1, tak jakby, ale ta druga opcja to już mi się wydaje, że jest bardziej korzystniejsza dla tych osób z was, które grają po prostu drużynowo, tak? Czyli że mają jakąś tam swoją drużynę złożoną z 5 właśnie graczy i chcą grać miksy na poziomie, tak? Co to znaczy na poziomie? Czyli że na poziomie tych graczy oczywiście wasi koledzy też muszą posiadać te konto Prime, jak tutaj jest też napisane w oknie, że nie musisz robić nic innego, tylko wystarczy, że pomożesz swoim znajomym zdobyć punkty doświadczenia, czyli żeby osiągnąć drugi level i by mogli osiągnąć rangę wymaganą na przejście do statusu Prime, czyli żeby mogli też założyć te konto Prime. I właśnie w tym momencie ta opcja jest bardzo dobra, jeśli chcecie właśnie grać na poziomie, czyli żeby było mniej tych cheaterów, ale nie do końca właśnie, czasami wam się trafią tacy gracze, którzy was na przykład umiejętnościami przerastają, tak, bądź robią jakieś nieoczekiwane akcje, czyli tutaj nie jest taka stuprocentowa pewność, jeśli chodzi o tą opcję, jeśli włączycie, że wam nie wyszuka oszustów, tak, ale będziecie czuć się po prostu pewnie ze swoją drużyną, będziecie po prostu mniej narzekać, tak, że was na przykład zabi tam niespodziewanie jakiś skan zrobi czy coś, tak, że cheater i w ogóle report leci. No i o to chodzi właśnie z tą opcją, żeby ją mieć włączoną, jeśli gracie z drużyną, a jeśli gracie właśnie samemu z randomami, to ją włączyć, czyli przerzucić na wartość domyślną, czyli prefer mecze Prime, ale na pozostałe. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tą opcję konta Prime. I piszcie w komentarzach, jak się wam podoba ta opcja konta Prime, czy jest dla was złośliwa, jeśli gracie właśnie przy włączonym szukaniu wyłącznie meczy Prime, czy wam się lepiej po prostu gra z innymi graczami. A, jeszcze tutaj taka ciekawostka. Jeśli macie to włączone, to wam po prostu będzie wyszukiwać dużo graczy, którzy właśnie są premade'em, tak? Czyli jak wy będziecie chcieli zagrać z randomami, to wam wyszuka takich graczy, którzy będą gdzieś tam w swoim gronie, tak? Będą grać, czyli siedzieć na TS-ie, komunikować się ze swoimi graczami z drużyny. I tutaj będzie wam się trudniej grało samemu, jeśli będziecie mieli tą opcję włączoną, czyli wam radzę, żebyście zostali przy tej domyślnej, ponieważ mniej informacji będziecie dostawać od swoich kompanów z drużyny, tak? Bo będą siedzieć po prostu w swoim gronie i nie będą się komunikować z wami w grze. Czyli ja wam radzę zostać na domyślnych ustawieniach, bądź po prostu nie robić, nie zakładać tego konta Prime, tak? Ale mi się wydaje, że po przejściu na te konto Prime, jeśli zaakceptujecie i zostawicie na domyślnym, to się gra o wiele, wiele lepiej. Mniej tych cheaterów mi się wydaje wyszukuje, więc tutaj będziecie mieli taki efekt jakby placebo, że mniej cheaterów możecie spotkać na swoim meczu. I to by było na tyle z mojej strony, ja się z wami żegnam. Dzisiaj akurat właśnie był to taki poradnik stricte informacyjny, czyli trochę długi, bo już 8 minut to nagrywam, więc ja się z wami żegnam. Lajkujcie, oczywiście polecajcie te poradniki, jeśli wam się podoba taka forma i do zobaczenia wkrótce w następnym poradniku. Cześć!